Siemaneczko, z tej strony Piotrki. Dzisiaj jesteśmy w Piłka Śmierci na Roblox. Jak, jak możecie teraz zauważyć, dawno nie było Piłka Śmierci. Nawet nie wiem, czy parę miesięcy temu nie było, ale bardzo dużo wyświetleń miało, chyba aż tysiąc prawie, że czy więcej tam jakoś. Więc dzisiaj postanowiłem, że dawno nie było, że zrobię, widzicie w ogóle jak ja już wyglądam. Normalnie za Robuxy, znaczy no nie za Robuxy, za, za, za żadne Robuxy tego nie kupiłem. To jest kupione za pieniądze, które nazbierałem. Ale się biją. No. Tutaj glas zaraz odpalę. Uwaga. Tutaj leci. Trzeba się tak skupić, żeby nie było. Dobra, ta piłka nawet do mnie nie leci. Nawet jakbym chciał. O. Teraz. Leci. Za chwilę odpalę glas. Czyli szklaną ścianę. Uwaga. Ta piłka do mnie leci. Leci. O! Co tu się dzieje? Muszę się odsunąć, bo te kule spadają z nieba. Trzy życia nadal mam. Ja mogę stać w miejscu i... I stać w miejscu i czekać, aż ta piłka w ogóle do mnie poleci kiedyś. O, leci. Ciekawe, kiedy wejdę z kimś na pojedynek, także jeden na jeden, także ta piłka tak le... O, kurczę. Wiedziałem właśnie. O, to dobrze, że w ogóle ten glass wall odpaliłem. Żeby to jakoś wyglądało, żeby miało ręce i nogi. Oj. Tutaj jej teraz jest trzy osoby. Tylko jedna tego, ja może do finału się dostanę. Ale raczej chyba nie. Bo za chwilę jak wejdzie pojedynek, to to będzie ciężko. Ciężko będzie. Chyba że... Oż kurde. Już uszkodziło mnie.
Nie! Ale mam jedno życie. Mam chyba jeszcze trzy. Przegram to. Już dawno nie grałem też. To jest moja pierwsza runda po tych parunastu tam miesiącach. To ile to tam było? O kurde, no wiedziałem, wiedziałem. Za szybko klikłem, on się oddala, nie wiadomo po co. Dobra, y, następna mapa. siedemdziesiąt pięć tysięcy mam monet. Tej, dobra, zrobimy sobie dzisiaj cztery rundy, czyli jeszcze trzy dzisiaj. Żeby wiecie, tak za dużo też nie było jak na ten pierwszy raz. Ile ja mam F P S-ów? sto F P S-ów. No więc zrobimy sobie dzisiaj cztery rundy, czyli jeszcze trzy. Nienawidzę tej mapy. Ostatni chyba, co ja grałem, to nawet nie na moim odcinku, a na odcinku pana Gofra. Jak byłem, to też na tej mapie to wtedy masakra była. Dobrze, czekamy, aż piłka poleci do mnie. I oczywiście wam, widzowie, dziękuję za tysiąc subskrypcji, ale to już dawno było bite. Ja teraz dziękuję z powodu tego, że jest rok kanału. Dzisiaj jak to nagrałem dwudziestego czwartego, więc yy, pie-, rok temu wrzuciłem pierwszy film na mój kanał, a d-, dwa dni temu, dwudziestego drugiego, był rok kanału ogólnie od założenia. Więc też to jest ciekawe. Nie wiem, po co tak poleciałem. O nie. Pyk, ale rozpędzamy tą piłkę, no. Trzeba. Tu nic takiego właśnie nie mówię, tak cicho jest. Bo jestem tu skupiony. Ale poszedł. Pyk. Ale się dzieje. Co tam się dzieje? Ten pociąg jeszcze jedzie. O. No i tu też rozpędziłem piłkę. Zbagowało się, o dobra.
No, czyli ile zostało jeszcze osób? Cztery razem ze mną to pięć. Trzeba od nowa rozpędzić tą piłkę. W ogóle jakie młody mam i jakie młoty mam i aurę jaką mam. O nie! Kurde. Przekliknąłem. Dobra. Się dzieje. Tu. Pyk. O nie. No jak ja pójdę z tymi ludźmi do finału, z tym jednym, co tak, to tak szybko robi, to to będzie chyba masakra. Szkliknąłem! Tą ścianę w ogóle. Bez sens. Dobra, poszedł, pęknął. Jeszcze tylko dwóch trzeba pokonać. No i może się dostanę do finału. Z jednym życiem nie wiem. Czy z jednym życiem się dostanę. Może się dostanę, bo wtedy się dostaje więcej. To fajnie, jakbym się dostał. Kurde, akurat ten pociąg jechał, tak już to rozpędziłem. To tak było niespodziewane. No. Polecę sobie do góry. O, rozpędziłem znowu. Pyk. Pyk. Ale ta piłka jest szybka. Jeszcze ją szybciej zrobimy. Pyk. Pyk. Wiedziałem, że ja. Ja? Nie. Nie ja. Oj. Teraz się dopiero zaczynają cyrki. Siup. O nie. Kurde, jakby to do niego poszło. To wtedy dostał tak, żeby nie wytrzymał chyba. Miałem jedno życie. Wtedy ja z nim walczyłem. Poszedł, pęknął. Teraz ja prawie, że poszedłem, pęknąłem, bo zwróciłem na niego uwagę, a ja miałem rzucać. Pyk. Jak chcecie więcej piłki śmierci, dawajcie znaka w komentarzu. Ten, ten ewidentnie chce mnie wykluczyć stąd. To było widać, że cały czas do mnie celuje. Ja bym chciał, żeby on poszedł, a żebym ja z tamtym walczył. No niby tamten może być chyba mocniejszy. No i kurde, już po mnie. Aha, i ten wygrał. To po prostu rzeczywiście super.
Dobra. Teraz tu musimy poczekać na mapę kolejną. Tu jest intermission, intermission. Dobra, idziemy. Tu idziemy. Wchodź, wchodzę tu i na mnie pierwsza leci piłka. Normalnie, żebym stracił życie, jakbym się nie popatrzył. Dobra, idę kurde tu. Przy tych ludziach. Będę teraz, nie będę tak teraz normalnie. Teraz te dwie rundy zrobimy tak, że będę podchodził normalnie, walczył, tak jak ci ludzie, a nie, że stoję w innych miejscach i czekam, żeby jakieś ciekawsze to było. Podchodzę tu, walę tutaj tą moc. O tego dziada to idzie, teraz do mnie. No już kurde życia nie mam. Poszedł, pęknął. Dobra, ja do spawnu lecę, nie? Pyk. No, co tam się chowasz? A dostał. Dobra, teraz moje będzie pyk. Ale też tam walczą, no. Patrzcie, jak tam walczą. A, przybliża się, patrz jak się przybliża. Jedno życie mam, a to odbiłem, nie? Co się tu dzieje? Pyk, tarcza. Kurde, bezpotrzebnie to odpaliłem. Albo potrzebnie. Szybko mi się to skończyło. Dobra, odbiłem to. Nie mogę. Z jednym życiem. Na, z tym chłopem. Ale się oddala. A i co myślał? Że ja co, takich rzeczy nie umiem. Jezus, no przecież to odbiłem. Dobra. Widzowie, teraz ostatnia runda. Teraz, teraz znowu zrobimy, że się chowam, bo chyba myślę, że lepiej wychodzi to, jak się chowam. Znaczy też do finału oczywiście przechodzę. Teraz też przeszłem. Fajna mapa się trafiła. Ze sia-, z, normalnie ze siatką do siatkówki, więc no, mapa się fajna trafiła.
Tu musimy iść. I tu R. I widzimy, jaka piłka leci. Dobrze, taką normalnie animację też mam chodzenia, no. To wszystko kosztowało. Za te pieniądze. Miałem siedem milionów. Zostałem ze siedemdziesiąt tysięcy. No, tak to wychodzi w tą grę. Ale tam do góry to leci. Też polecę do góry. Bo też mogę. Jak ja mam tam postacie? Ja mam takie postacie też... Yy, najdroższą chyba. Ale na lufu się gram. Czyli na pierwszej mojej postaci, bo yy, mam tu wszystkie moce. No nie wszystkie, ale za niedługo będę miał wszystkie. Które bardzo fajnie mi się yy, yy, tym robi. Wam szczerze powiem. Bardzo fajnie, no. Pyk do góry. No, ciekawe. Krótka ta runda pewnie będzie. Bo zginę jako pierwszy. Znaczy nie, już pierwszy jako nie, bo... Ale jest mało osób tutaj, temu to mi chodzi. Że, szyb, że szybciej ta runda potrwa. Pyk. Patrzymy. Gdzie to leci? Odbiłem to. Bo chodzi o to, że jak tam walczą, to nie widzisz potem, do kogo leci, no. No, Killet Shin. Przynajmniej tego Shina nie będzie. W poprzedniej rundzie, który mnie załatwił w poprzedniej rundzie. Poszło, pękło. O, pyk. Tu. Teraz ja idę, kurde, walczyć. Skończyło się. Skończyło się dobre rzeczy. Ale się tu piłka już rozpędziła. Pyk. Dobra. Tu lecimy na tego chłopa. Odbiłem to cholerstwo przecież. No i już przegrałem. A nie, jednak nie jeszcze. Jeszcze jakoś tutaj walczę z tym jednym życiem, ale to niedługo. Tu jeszcze tak to pomogłem tym. Tu... O, i poszedł, pęknął. Jeszcze, żeby tylko, kurde, jedno życie stracił. I jest na moim poziomie już.
Pyk. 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 Jezus. I oczywiście, że do mnie. O kurde, akurat mi się skończyło, tak? Ja teraz tego nie odbił. To ja nie wiem, co ja bym sobie zrobił. Rozpędzamy tą piłkę, nie ma co, bo tutaj jeden na jeden. Ja znowu na jeden na jeden przejdę z tym typem, który ma jedno życie i ja mam jedno życie. Do mnie co celuje, ty? Się ugrali pewnie. Pyk. Ma jedno życie, a se tańczy debil. Pyk. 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 No, jedno życie mu już zadałem. Ile ta runda będzie jeszcze trwała? Czy ona już o tyle trwa? Ale zginę, nie będę na face off. Na pewno. Patrz. I widzisz, no i jak teraz nie straci życia, to będzie trudno. Znaczy nie jestem najgorszy w tę grę, bo przychodzę przynajmniej do finału. Jak tam niektórych było. Już ta runda będzie trwała. Ja tam podchodzę, już zginę, to zginę. Ale podchodzę. I poszło. I omdziarstwo. Jeden na jeden z tym typem. Jestem znowu w finale. Pyk. Pyk. It! Jest! Pierwszy raz. Patrz, co się dzieje, ta scenka. Patrz, jaka scenka. I poszedł. I to, widzicie, tak to wygląda. Za, w ostatniej rundzie wygrałem tą grę. I właśnie dziękuję wam za oglądanie. Więc no co, zrobiliśmy to, zrobiliśmy. Ja się z wami żegnam, pa pa.